Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Remi, słuchajcie, i dzisiaj czeka nas naprawdę mega fajowy odcinek, ponieważ, słuchajcie, dzisiaj, jak pewnie wiecie, słuchajcie, przebrałem się za takiego, słuchajcie, prawdziwego nubka, słuchajcie, zrobiłem dzisiaj taką troszeczkę opowieść wigilijną, słuchajcie, ponieważ dzisiaj, słuchajcie, udaję totalnego biedaka na serwerze, słuchajcie, z mega bogatymi ludźmi, ponieważ, moi drodzy, znalazłem taki serwer, gdzie, słuchajcie, bardzo dużo osób wchodzi i wychodzi, więc zaraz, słuchajcie, zobaczymy, w ogóle czterdzieści wiadomości tu jest, są tutaj jakieś dziwne, słuchajcie, osoby. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj będę naprawdę żebrał o pety i będę dzisiaj błagał po prostu. Jeżeli, słuchajcie, nie dostanę, to po prostu zmieniam serwer, więc zobaczymy. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, że teraz koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, słuchajcie, w komentarzu waszych z Robloxa, ponieważ, słuchajcie, już niedługo będzie nowy giveaway, a zobaczmy, kto wygrał, słuchajcie, świąteczny giveaway. A więc gratuluję, słuchajcie, dostaniesz peta niespodziankę, tylko zaakceptuj zaproszenie do znajomych i napisz mi coś, słuchajcie, na czacie w Robloxie. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, żeby koniecznie wbić na Discorda i na Instagrama i też, moi drodzy, koniecznie wbijcie na grupę w Robloxie. W każdym razie, moi drodzy, na samym początku, oczywiście klasycznie wróżba odcinka i pójdziemy sobie otworzyć jakieś jajko super. A nie, czekajcie, muszę schodzić pety w ogóle, o nie, pety muszę schodzić, słuchajcie, jestem biedak, ja nie mam petów, ja nie mam, jestem noob zwykły. Ja nie mam petów, naprawdę. Ej, co piszą ludzie w ogóle, dobra, w każdym razie, moi drodzy, idziemy teraz na Christmas Event i zrobimy sobie, słuchajcie, sobie opening. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie, jak pewnie wiecie, słuchajcie, mamy nowy update, słuchajcie, mamy hoverboardy, w ogóle, zobaczcie, możemy mieć nów, słuchajcie, nowe skin do hoverboardów, mamy, słuchajcie, nawet, zobaczcie, tutaj questy, czyli możemy, słuchajcie, wykonywać questy i dostawać za to nagrodę, na przykład pierniczki. I mamy, słuchajcie, wreszcie nowy, właśnie nową tą, słuchajcie, nową, nowy Santa Slate, czyli takie, słuchajcie, sanie Świętego Mikołaja, na którym, słuchajcie, możemy jeździć, a teraz pójdziemy, słuchajcie, sobie sobie opening, czyli, moi drodzy, otworzyć sobie to piękne jajo, słuchajcie. A słuchajcie, w poprzednim odcinku ogólnie otwierałem, słuchajcie, otwierałem to jajko za tysiąc dwieście robuxów i tak troszeczkę, słuchajcie, mi z tylko wypłatem za trzydzieści procent. W każdym razie, moi drodzy, otworzymy sobie teraz, może, słuchajcie, Huge Santa Cat nam wypadnie, więc uwaga, moi drodzy, na początku boosty wszystkie oczywiście sobie odpalamy, żeby nie było, że, słuchajcie, nie mamy, nie mamy, słuchajcie, szczęścia. W każdym razie, dobra, moi drodzy, odpalamy i uwaga, moi drodzy, otwieramy sobie i uwaga, moi drodzy, Preston, proszę, wróżba odcinka, naprawdę, proszę, Preston, no nie no, nie Festival, Preston, naprawdę, święta są, jest drugi dzień świąt, naprawdę, bardzo bym prosił serdecznie, no, o, może być Rudolf, słuchajcie, ale dobra, jeszcze otworzymy sobie może z jedno jajko, bo naprawdę, żeby Rudolf, żeby wypadł, słuchajcie, ten Huge Santa Paws, no nie, znaczy Huge, Huge Santa Cat, słuchajcie, w każdym razie, Festive Cat, znaczy, w każdym razie, moi drodzy, dobra, przejdźmy w takim razie tego odcinka i czas zacząć, słuchajcie, pożebrać o pety, czyli, słuchajcie, udaje im biedaka. Zobaczcie, jakiś w ogóle to jest gościu Super Bacon, czemu to jest gościu Super Bacon napisał trade'a? Na, na tym czacie działy się troszkę dziwne rzeczy, moi drodzy, w każdym razie napiszemy tak, napisałem, słuchajcie, hejka, jestem noob, please, pomocy na święta, zobaczcie, proszę, pomóżcie, jestem noobem. O, zobaczcie, ktoś mi odpisał, ale nie wiem sobie w jakim języku, ale takim troszkę dziwnym języku. Ale moi drodzy, dobra, w każdym razie napiszmy teraz może jeszcze raz. Napiszmy tak, please help, I'm poor, proszę, nie wiem, po angielsku, po polsku, może coś im zrozumieją w ogóle. Jakiś gościu przyszedł do mnie w ogóle, ej, jakiś kostek przyszedł, taki, okej, jak on się nazywa? Bo bogaty Pawełek jeden, dwa, trzy, cztery, ej, co to, co, co, co to jest za typek? Ej, on może, może chce pomóc. Ej, Pawełek, pomożesz? Blisko, naprawdę jestem noobem, pomóż mi, bogaty Pawełek, w ogóle jaki on ma nick śmieszny. Czemu się nazywa bogaty Pawełek i czemu on ma, jakie on ma oksy stylowe, zobaczcie, nawet ma czapkę hot.
Co jest grane? Nie, on ma hot czapkę czy co? Co tak chodzi w ogóle tutaj? Ej, on idzie ode mnie, nie baga, powaga, ty Pawełek, bliska. Zobaczcie, moi drodzy, mam prezenty, hurra! Ej, co napisał? Ej, zaraz, zaraz. Idź stąd, nubie, no co bogaty Pawełek? No nie, no please, no please. Proszę, naprawdę, proszę, naprawdę, please. Pomocy! Czemu oni mi piszą bogaty nubie? Zaraz zmienię serwer, naprawdę. Zaraz idę zmienić serwer, tak być nie może, słuchajcie. Nie daję żebrakom nawet w święta, no co? No, no w święta, no wigilijna opowieść, on nie wie, jak oni skończyli w wigilijnej opowieści, no proszę, no. Proszę, on nawet może gościu po, po arabsku mi napisał, że pomoże. dwadzieścia dziewięć, ej, on może da mi coś. Jestem bogaty, otworzyłem dwanaście jajek za tysiąc dwieście robuxów, ej, co? On otworzył tysiąc, on, on otworzył dwanaście jajek za tysiąc dwieście robuxów, czy on mówi, słuchajcie, o tych, o tych jajkach, czekajcie, czekajcie, czekajcie. One, one kosztują tysiąc dwieście, on ich otworzył dwanaście, i on wydał, ej, on wydał masę robuxów, ej, co jest? Ej, napiszę mu, wypadło ci coś, bo, no, no bo może mu coś dobrego wypadło w ogóle. Mam cztery huge Santa Pawsy? Ej, że, że, że co? On ma cztery huge Santa Pawsy? Eee, jakim cudem? To jest jakiś, jak to? Ej, ej, jak to? Jak to? Jak to? Jak to on ma cztery? Pokaż, jak to? Niech on mi pokaże je. Dwa z nich rozdaje, bo nie potrzebuje. Ej, on rozdaje dwa z nich. Ej, on rozdaje, tak, proszę, proszę, please, please. Daj, naprawdę, daj. Nie wiem, naprawdę, zrobię wszystko, żeby to dostać. Proszę, proszę, naprawdę. Please, Pawełek. Naprawdę, proszę, niech on mi da tego, chociaż on nie ma ich za nich. Nie biedakom, no ale to komu ma rozdać, naprawdę, no. Ale co chcesz za nie? Co chcesz za nie? Co chcę za nie, naprawdę? Ej, on ma cztery, jak on nie kłamie, to jest największym szczęściarzem na świecie chyba obecnie. Co on chce za to dać, naprawdę? On tańczy w ogóle, słuchajcie, ale nie, ja otworzę, słuchajcie, często jajko. Ja muszę mieć szczęście, jak on ma takie szczęście, to ja też naprawdę, chociaż otworzę, proszę, naprawdę. Dobra, presto, naprawdę, proszę, żeby coś mi wypadło. No nie, no nie Festive Elf, naprawdę. Ej, dobra, bogaty, no co chcesz za nie? Co chcę, naprawdę, co chcę? Jak e, to, co powiem? Ej, co jak to, co powiesz? Co, co, co on pisze? Bo, słuchajcie, kreskuje go. Coś, co powie? Aha, czyli coś, co powie, ale co powie? Jakby o co mu chodzi? Wykonasz? Ej, czyli ja mam wykonać to, co on powie i on mi, on mi go da? Słuchajcie, no, no wiecie co, troszkę mam złe z tym doświadczenia. Ej, słuchajcie, ja muszę schować, o nie, jestem nubem, ja nic nie mam, ja nic nie mam. Dobra, to już dobra, schowam tego peta. Ale, no dobra, ale o co on mnie poprosi? No bo to od tego zależy. O co prosisz? No niech on mi powie, o co prosi, bo jestem naprawdę, ja, ja biedak, naprawdę, no. Ja biedak, naprawdę, ja nie, ja nie dam mu nic takiego, więc no niech jak wykona to, co mnie prosi, no to, no to ja naprawdę to zrobię, ale proszę, naprawdę, bym go bardzo go chciał mieć. Przypominasz mi takiego youtubera Jeremi, dasz konto, to udawał? Ej, ej, czy, czy, czy z tego co zrozumiałem, słuchajcie, bez tych zakreskowanych, czy, czy ja mam mu dać konto moje, to on będzie mnie udawał, jakby, bo przypominam mu takiego youtubera Jeremi, czyli mnie przypominam, czyli jakby ja przypominam samego siebie i mam mu dać konto. O nie, słuchajcie, co? Czyli on chce, żebym dał mu moje konto. O nie, o nie, o nie. Nie ma nawet mowy, nie ma mowy, słuchajcie, nie dam mu konta, bo on, on w ogóle myśli, że jakby ja nie jestem Jeremi, tylko jestem kimś, kto przypomina Jeremiego. I jakby to nie, ale słuchajcie, śmieszna sprawa troszeczkę. Czekajcie, dam mu, albo Dam mu, dam mu, słuchajcie, o, jest tylko z nim na serwerze? Ej, co jest w ogóle? Albo wiecie co, słuchajcie, napisałem coś takiego. Napisałem, pokaż, że masz. Zobaczymy, niech on pokaże, że go ma, słuchajcie, na początku. Ej, on mi nic nie chce dać, no ej, on ma, ma jakiegoś Rudolfa tylko, co jest w ogóle, no? Nie, no, co jest grane w ogóle? Co on sobie wyobraża? Mam go na drugim koncie, ta jasne, ta jasne, słuchajcie, ja już o to za dużo nabierałem. Ta, jeszcze czego, jasne, naprawdę jasne, jeszcze czego, niech się gościu, za przeproszeniem, dobra, nieważne. Ja idę na kolejnym serwer, słuchajcie, to jest skamer w ogóle, to jest skamer. Idę na kolejny, słuchajcie, serwer, więc naprawdę, słuchajcie, lecimy na kolejny serwer. Dobra, słuchajcie, jestem na jakimś kolejnym randomowym serwerze, napiszę please help, I'm poor, nie wiem, cokolwiek. Napisałem please help, I'm poor, pomóżcie biedakowi, słuchajcie. Nie wiem, czy w ogóle ktoś tu jest, słuchajcie, ktoś tu jest, o, nawet jakiś mój znajomy jest w ogóle, to jest sporo osób, ej, co, ej, to jest sporo osób w ogóle. No sorry, no ej, ci ludzie nie chcą mi pomóc w ogóle. Napisałem please, dajcie peta, święta są, słuchajcie, jakiś Andrzej mi pisał no sorry, ale dobra, zobaczymy, czy mi dadzą, proszę, żeby naprawdę dali, to byłoby, słuchajcie, to byłoby śmiesznie troszeczkę. No, ej, oni mi nie chcą, no, ej, no please. Ej, zobaczcie, jakiś typek ma tutaj Santa Pały, ej, zobaczcie, on ma te Santa Pały. Ej, dobra, czekajcie, inaczej napiszę. No i snow. Ej, please, dajcie coś naprawdę, Naura, ej, no gościu, lepiej, o, patronowy mi coś dał, Naura, cebulsonowy, słuchajcie. O, jakiś gościu patronowy mi, aha, dał mi festiwal elfa, aha, tak Gingerbread Cata, słuchajcie, i co, on mi da go za darmo, czy jak? A, daj mi za darmo, ej, bardzo dziękuję, to miłe w sumie, że ktokolwiek coś mi dał w ogóle za darmo. Ej, naprawdę to jest miłe. Naprawdę, słuchajcie, dziękuję bardzo serdecznie temu, nie wiem, komuś, kto to mi właśnie dał. Napisałem dzięki wielkie, ja noob, więc mega spoko. Słuchajcie, ten typek nie musiał nawet tego trade'a dawać, ale mi dał i mi jest tak troszkę, słuchajcie, miło. W każdym razie może ktoś mi jeszcze da. Napisałem, ktoś chciałby jeszcze poratować cokolwiek, słuchajcie. Ej, zobaczcie, jakiś, jakaś Gabi Queen napisała, wyślij mi trade, dam ci coś. Ej, dobra, słuchajcie, naprawdę, może, może coś da, zobaczcie, da, wysłałem w takim razie trade'a, więc zaraz zobaczymy, czy coś na faktycznie da, więc zaraz, słuchajcie, zobaczymy, to jest ciekawe. W każdym razie w ogóle to jest jakiś mój, mój znajomy nawet, zobaczmy właśnie, Gabi Queen pięć zero jeden trzy, więc zaraz, słuchajcie, zobaczymy. Słuchajcie, są święta, to jest taki idealny pomoc. O, Festive Cat! Ej, Festive Cat! Winston! To jeszcze, słuchajcie, Glibot i Alien. Ej, ten Festive Cat to naprawdę fajny pet. Słuchajcie, jest nawet miło, jak ktoś da cokolwiek, w sensie, że wiecie, że coś w ogóle poratują czymkolwiek. I trzy tysiące jeszcze diamentów! Ej, dziękuję bardzo, Gabi Queen pięć zero jeden trzy, pozdrawiamy serdecznie. Naprawdę jest mi bardzo, bardzo miło, naprawdę, słuchajcie, dziękujemy bardzo tej osobie. Napisałem dzięki wielkie, słuchajcie, to jest bardzo miłe, jak się spotyka właśnie jakichś takich miłych, wiecie, miłe osoby, które na przykład poratują mimo tego, że nie muszą, co nie? Mimo tego, słuchajcie, że nie muszą, nikt im nie każe, to słuchajcie, pomogą i to jest właśnie fajne w tych odcinkach. Ale zobaczcie, ile ten typek ma tych Mikołajów, tych, słuchajcie, Koko w ogóle, on ma, słuchajcie, tych Santa Pałów sporo. I nawet ma Prestona, ma nawet bluzę tutaj taką fajną. W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, to byłoby chyba na tyle. O, Jeremi coś tam ci dał? Ej, on, ej, on to coś tam mówi, Jeremi, coś tam ci dał, ej. Zobaczcie, ktoś napisał, mam nadzieję, że te trzy ka diamentów się przyda jak coś to, bo mam ponad dziesięć ka. Ej, ja mam, ja mam w sobie dwieście dwanaście milionów, ale bardzo mi miło, wiecie co, ja pomyślałem, że ja zrobię inaczej. Ja tej Gabi Queen, słuchajcie, Że w sumie miło, miło, miło było, słuchajcie, ja jej dam teraz trade'a. Ja teraz, słuchajcie, dam jej, słuchajcie, za to jeden milion diamentów. Ja jej daję teraz milion diamentów, słuchajcie, za to w sumie to jest miła sprawa, ktoś tak pomógł, słuchajcie, biedakowi. I fajnie, słuchajcie, że, że tacy ludzie jeszcze są w ogóle. Więc, słuchajcie, damy, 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 słuchajcie, jej teraz milion diamentów w prezencie, więc mam nadzieję, słuchajcie, że się jej przydadzą. <laughs> Omg, słuchajcie. Dobra, w każdym razie, słuchajcie, mi ludzie jej pomogli, więc ja też pomogę, słuchajcie, jakimś randomowym osobom. Jezu, dziękuję, słuchajcie. Napisałem, pomogłaś, chociaż nie musiałaś i mam nagrodę, więc słuchajcie, naprawdę, niech to będzie taka, słuchajcie, taka troszeczkę tutaj taka nauczka dla innych, że czasami, słuchajcie, jak się jak ktoś pomoże komuś, to ta, ta osoba też się odwdzięczy, więc słuchajcie, fajna sprawa. Więc moi drodzy, też taki tutaj, taki, <laughs> jak ty masz tyle diamentów? Oj, słuchajcie, moi drodzy, długa historia, nie będę opowiadał, że tylko udaje biedaka. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie to, to będę, słuchajcie, leciał, w każdym razie, moi drodzy, tutaj troszkę też jakiś tutaj element świąteczny ode mnie, taki mały prezent, słuchajcie, dla osoby, która mi pomogła, więc moi drodzy, to byłoby na tyle, elo, cześć, papaście, ma, moi drodzy, jeszcze w sumie, wiecie co, może jeszcze temu typowi, bo jeszcze jeden typ mi, słuchajcie, pomógł, patronowy zero dziewięć jeden dwa chyba, chyba tak, chyba ten, więc też mu damy na przykład, nie wiem, z dziesięć, raz, dwa, trzy, więc naprawdę ja mu dam, więc ja też, słuchajcie, mu dam, w każdym razie, moi drodzy, tutaj taki, taka mała, słuchajcie, taka mała, mały prezent dla osób, które mi pomogły. Naprawdę dziękuję, nie musiałeś. Ple. Dobra, w każdym razie, moi drodzy, to było na tyle, ja lecę, słuchajcie, więc wesołych jeszcze tej końcówki świąt, więc elo, cześć, papa, moi drodzy, no i mam nadzieję, słuchajcie, że się spodobał ten odcinek, więc moi drodzy, fajnie się się udawało, biedaka, więc moi drodzy, elo, cześć, papa i siema.